Yo, siemanko, z tej strony Juras Raptor, a w dzisiejszym odcinku mamy awarię. Tak, awarię, jak wiecie, ankylozaury nam uciekły. No, uciekły nam.
Your attention, please. As a
No, uciekły nam. Teraz pytanie. Nie, nie gadajcie, komfort. Brak owoców nisko nad ziemią, no. No, rzecz to są dinozaury jakieś, nie wiem, dziwne. Kurczę. Trzeba było ich tutaj dać. No i czego jeszcze potrzebujesz, ty gadzino jedno? No idź dalej. No poszerz się, no. Idź jeszcze trochę, no. Doceń, masz tu większość. Dobra. Idziemy na ekspedycję. Uuu. Aha. Zobaczmy wszystkich. Bracho ziomek. Ile? Sześć. Jak jest zajęty? Jak jest zajęty? Czym jest zajęty? Czy nie wiem. Dobra, lecą. Dobra, coś się zlagowało. Ma już więcej komfortu. Kontro... No ma otwartą.
No pij, masz tu. Nie no, one są dziwne, dobra. Robimy kolejny wybieg. Tylko musimy jedno zrobić. I teraz budujemy. Nie, źle. Mhm. Udogodnienia.
I don't want life for Christmas. There is just something I need. I don't care about the presents and the little Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know.
Mhm.
Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
O, tu trzeba uzupełnić zapasy.
Czyli sam siebie nie lubi. Yy, Stegozaurów, mięsożerców. Aha, czyli on nie lubi. On... I z Alberto by mógł żyć on. Ciekawe z jakim Alberto. A on z kim by mógł żyć? Komposognat. Nie lubi mięsożerców. Sam jest mięsożercą, a nie lubi mięsożerców. Mhm. Okej. Przenieś mi tu.
Transit has commenced.
Też wybieg. Tu. Zespół, dodaj zadanie, tu. Dobra, możemy jed- dać odpocząć jednemu. Odpocznij. A z nią... Mm, zwolnimy ją. Nie, zwolnij. Tak. I zatrudnijmy innego. Kogoś, kto dobrobyt, no. Coś jeszcze, takie logistyka z dobry, dobrobytem. Hmm, może być ona. Lub też ona, bo mniej chce, a ma więcej. Jest... No, ją. To jest pewne, ona ma... Ona ma więcej cech, których byśmy chcieli, aby ją zatrudnić.
Asset has been delivered.
Kogo tu my mamy? Jakiej ilości ich mamy? Trzy diplotok. Trzy diplotok. On nie może wyżyć, więc tutaj by trzeba by było zrobić taki wybieg, ale na razie zajmijmy się jednym. Weślijmy im też skanowanie. O, macie otwartą przez. Kto ma, no. Ja pier... Kto ma coś złamane? On ma! Jezu! Trzeba go... Komfort. Co mu trzeba? Woda. O kurczę, zapomnieliśmy wodę mu dać. Dobra, zaraz go uśpimy. Sytuacja krytyczna. Nie chce mi się... Ty, helikoptery też można przypisać. Możemy ich przepisać. Dobra, robimy mu wodę. Mhm. No, transport. No. Zanim to, kto go wyleczy.
Asset requiring collection.
I tutaj zaraz zaczniemy budować kolejny wybieg dla naszych dinozaurów.
Assets in the air.
Już tutaj będzie inny gatunek.
Asset delivered.
Brak, brak, wiem. Schwytano. A, dwa na trzy.
Asset in transit.
With a tornado headed this way, our guests are in grave danger. Get them sheltered while we still have time.
Delivery complete.
I co, tornado?
All personnel, please proceed to cover.
Bieg. O kur... Ale to takie... O Boże. Co mu jest?
Asset transportation.
Dobra, my będziemy już kończyć. Więc... My już będziemy kończyć. Więc widzimy się dopiero już w następnym odcinku, więc pa!